Nie mieszka Pani od urodzenia, nie jest Pani z urodzenia złotnianką. Jakie były początki? Kiedy Pani tutaj się przeprowadziła?
60, był 1969 rok, wtedy kiedy wyszłam za mąż. Męża poznałam w mieście, bo ja jestem z miasta, jak to się mówi.
Tak, no kiedyś można było tak rozgraniczyć.
Tak, tak, tak. <laughs> Więc poznałam też męża w mieście i przyjechałam tutaj. No tutaj, no. Bardzo podobała mi się dzielnica. Zresztą swego czasu,
No ale dzielnica, czy wtedy, jakie wtedy miała Pani odczucia przyjeżdżając na Złotno? Czy to już by wyglądało jak dzielnica miasta?
no ładnie. No nie, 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 skąd, skąd? Zresztą nawet na naszej ulicy nie było tyle budynków, były domki parterowe, były domki drewniane. Przez zasiadką pasły się barany, po drugiej stronie oczywiście takie jakby z miasta na wieś, tak.
Czyli to tak było, jakby się Pani wyprowadziła na wieś. I to mniej więcej wtedy, w tym okresie zaczęła się ta Pani pasja malarska, czy to trochę później?
Jestem, ale nie, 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 nie. Trochę wcześniej, jeszcze wcześniej.
A jeszcze wcześniej, czyli jak Pani tutaj już przyjechała, to już były już jakieś dzieła, tak?
To tak.
Rozumiem.
Tak, które żałuję, że się nie zachowały się.
Nie zachowały się.
Nie zachowały się, bo no po prostu nie przywiązywałam do tego żadnej wagi. Jedyne coś to na wsi. Zresztą przypadkowo znalazłam.
Ale czy zostały rozdarowane?
Naprawdę,
Czy gdzieś,
naprawdę nie pamiętam. Możliwe, że tak, poszły do ludzi, ewentualnie po prostu mogłam nawet i zniszczyć.
że poszły do ludzi, tak? Jak przyjmowane.
Te szkolne jeszcze, prawda?
No to szkoda, to szkoda.
Tak, to co w szkole, tak, bo nawet sam.
To szkoda. Ale tutaj, jako młoda gospodyni, znajdowała Pani czas na to swoje hobby, na malowanie?
Nie, nie.
Nie, czyli jakiś czas
Przerwa była.
była przerwa.
Była przerwa, tak, była przerwa i to dosyć, no, dosyć duża przerwa.
No bo to wiadomo, dużo obowiązków dzieci i niestety, tak, i niestety wtedy trzeba zrezygnować troszeczkę z tych swoich pasji.
I później tak, tak. I dziecko, <laughs> tak. No oczywiście, tak. I dopiero, a przy tym, no mogę powiedzieć, że my z mężem dużo podróżowali, także też tak, przyjemne, ale po prostu nie było czasu, czasochłonne.
No to też przyjemne, ale jednocześnie czasochłonne. I kiedy wróciła Pani do malowania?
Kiedy pojechałam, był taki okres, że Wyprowadziliśmy się na wieś, na działkę.
Mhm. Bo jest i działka.
Mamy tam dom, tak. Jest dom, więc no i tam się zaczęło, to znaczy zaczęło się gospodarstwo domowe. I to naprawdę na dużą skalę. I chwyciłam wtedy dobrze za aparat, to znaczy aparat fotograficzny, tak.
Czyli najpierw zdjęcia, tak?
Tak, no bo no mimo, że mam, no muszę to powiedzieć, że mam dobrą pamięć fotograficzną, ale zawsze jednak to było utrwalone.
Mhm.
Co prawda już wcześniej to tym się, gdziekolwiek byłam, no to oczywiście obowiązkowo z aparatem, jak ci Japończycy, nie omieszkując, <laughs> prawda? Ale
Ale to znaczy co? Była to z zasady taka baza właśnie, dlatego żeby później móc malować, tak?
później tak, żeby później malować, no bo na płótno, na papier, no bo to tak.
Czyli przenosić to na płótno. Mhm. No różnie, wiadomo.
I wtedy powoli właśnie w Sięganowie powstał ten jeden olejny, jeden z olejnych obrazów najpierw, później drugi. I tam mogę powiedzieć, że tam jakoś, mimo że bawiłam się, zabawiłam, naprawdę się w gospodarstwo wiejskie zabawiałam, bo gdzie były i świnki, i drób był, było bardzo dużo drobiu. I prócz tego miałam uczennice, które uczyłam krawiectwa. I wtedy właściwie zaczęłam chwytać za pracę. To, co mnie właśnie urokliwe najbardziej, drzewa, chmury.
Mhm.
<laughs> Tak, jakoś tak pejzaż, tak, krajobraz, tak, sad.
Czyli to, co piękne wokół.
No bodaj by potrafiłam stanąć pod drzewem i fotografować kwiaty pojedyncze.
Mhm.
No jakoś tak
No fascynowała panią ta przyroda.
odezwała się we mnie dusza romantyka. <laughs>
Mhm. I to głównie były oleje, czy pastele też?
Nie, wtedy to olej, ale to trochę, naprawdę trochę olej, trochę ołówek, no bo to też tak, ale tak właściwie później gdzieś tak odłożyłam między akta.
Olej. Mhm. Czyli rysunek też, tak. A pastele, akwarele?
Pastele później, akwarela nie.
Później. Akwarela, no zupełnie.
Akwarela nie. Nie param się akwarelą, no bo uważam, że, znaczy to moje zdanie jest takie, że to jest jednak bardzo trudna technika akwarela.
Mhm. Wiem, każda jest trudna, jeśli się <laughs> człowiek na niej nie zna, ale rzeczywiście, no, akwarela
Tak, no tak. Nie. <laughs> Wymaga tak.
wymaga pewnych innych rzeczy niż olej, niż pastel.
Tak, tak, czy nawet akryl, no bo właśnie tak, tak.
Czy nawet akryl. Bo akryl też rozumiem, prawda?
Prawdę powiedziawszy, zaczynam się brać za akryl.
Aha, czyli dopiero teraz.
Zaczynam, tak, już mam naszkicowane i <clears throat> To tak cicho miejscu.
Czyli głównie Pani Krysiu pejzaże, tak?
Tak, tak, tak.
Głównie pejzaże.
Fascynuje mnie, no nasza rzeka. To jest malutka rzeczka. To jest mała rzeczka nasza, ale ona ma takie urokliwe tam miejsca, czy stare koryto, czy nawet jak żeśmy szli, ale właśnie mąż mnie tam poprowadzał, prawda, w aleję akacjową. No niby drzewa, no niby trawa, niby no właściwie, no niby nic, prawda, tylko zieleń, lasy, no niby nic, no bo to dla kogoś, tak, ale dla kogoś, kto no po prostu las odbiera jako las tylko, no to jest nic.
Niby nic. <laughs> A zaczarowany zakątek.
A ja no zawsze się tym zachwycałam.
No, ale wiadomo, że artysta troszeczkę inaczej widzi i widzi to przez jakiś tam pryzmat tej magii i wtedy wygląda to zupełnie inaczej.
Inaczej patrzy tak na to wszystko, tak. Tak, no nawet łapałam, potrafiłam polować rano, prawda, wtedy kiedy była pajęczyna na roślinach i rosa.
Pajęczyny wyglądają uroczo.
No więc potrafiłam się położyć na tym mokrym, prawda, żeby uchwycić na bodajby nawet pająka. No to już aparat, prawda, to wtedy aparat, żeby, no bo nie zawsze się pamięta później, no niestety, no taka prawda.
Oczywiście, że tak. No, trzeba to jakoś utrwalić.
Tak, utrwalić, tak. Mimo że zdjęcie nie oddaje tego, co tych kolorów.
Nie, zdjęcie...
Nie.
No znaczy tak, zdjęcie może być przepiękne, a jednak jak to samo zostanie uwiecznione farbami, jest żywsze.
Tak. Tak, inaczej się odbiera, tak.
Jest tak jakby takie bardziej autentyczne.
Tak, tak.
Podobnie jest chyba z portretami, bo no, porównywałam wielokrotnie fotografię i portret, który był zrobiony na podstawie fotografii i jednak portret żyje.
No na pewno. Tak.
Jest zupełnie inny.
Tak, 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 tak. To się z tym zgodzę, tak.
Inaczej.
No zresztą, ale to musi być dobra ręka dla portrecisty, prawda? No bo to są już osoby, które się tylko tym parają.
Mhm.
No.
Nie próbowała Pani nigdy portretu?
To znaczy namalowałam kiedyś ze zdjęcia syna i no wnuczkę, no tak, i też tam wisi tam nawet u wnuczki w pokoju, tam, ale
Ale zadowolona Pani z tego, czy jeszcze nie do końca?
no z wnuczki nie, jak to się mówi, nie. Ze syna, znaczy z wnuczki, z obrazu, <laughs> tak, tak.
Znaczy nie z wnuczki, tylko rozumiem z obrazu.
Ale syna, no tak, no teraz gdybym to robiła, na pewno bym inną kreską to zrobiła.
Mhm, mhm.
Za ciemno troszeczkę zrobiła. No może to jest...
No jednak człowiek z czasem nabiera pewnych doświadczeń, także być może przyjdzie pora na powtórzenie tego portretu.
Tak. No możliwe, no może większy, tak się właśnie nawet tak sobie powiedziałam, no trochę więcej czasu, żebym miała, to męża utrwalić, siebie, prawda, no i jeszcze wnuczkę, no żeby tak na tych na większych gdzieś tak, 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 żeby miała swoje miejsce, no zobacz.
Mhm, mhm. No tak. No tak. Żeby ta rodzina tutaj miała swoje miejsce. A proszę powiedzieć, czy W jaki sposób Pani do tego doszła? Czy uczyła Pani się gdzieś na tego malarstwa, rysunku?
W szkole.
W szkole.
To mnie tak, siostra Maria.
No właśnie, słyszałam, tutaj nawiążemy do tego, że słyszałam, że chodziła Pani do szkoły, którą prowadziły zakonnice i tam były najróżniejsze przedmioty.
No zresztą tak. Zakonnice, tak. No normalnie, normalnie jak w każdej szkole były, prócz no, no tak, no bo to były zawodowe, tak.
Mhm. No może nie tylko takie, bo słyszałam o tym szyciu, prawda? Gdzie szyłyście sobie same ubrania, więc to nie w każdej szkole tego uczono.
No nie. <laughs>
<laughs> Ale ten rysunek, był rysunek, tak?
Był rysunek, no musiałyśmy mieć rysunek, ponieważ to była szkoła o profilu no, krawieckim, zawodowym, no bo więc no musiałyśmy.
Mhm.
To czasami siostra Maria wieszała na drągu, no zresztą to należało tak odrysować, pokazać w ołówku, w kredce, we farbie nie.
Mhm.
Nie, ołówek, kredka tutaj wtedy była i tkaninę przewiesiła i trzeba było uchwycić, tak, tak.
A to bardzo trudno jest narysować dobrze tkaninę.
No i wtedy właściwie siostra Maria, no nie chwaląc się, powiedziała, że no niestety kilkoma kreskami potrafiłam oddać to, co wisiało.
Mhm. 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 Te wszystkie załamania, załamania światła, prawda?
No i coraz częściej tak, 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 to trzeba było, tak.
To jest tak, tkaninę namalować dobrze to jest trudno.
Łatwiej było mi, mogę powiedzieć, łatwiej było mi w ołówku jak w kredce, no bo kredkami trzeba było, no niestety, no farbą się można rozwodnić, można dobielić, a kredkę, no to już pastele to znaczy w tej chwili te pastele, które są, to tak, no tak, tak, olejne, tak, tak.
Tak, kredką to pastele suche czy pastele olejne to naprawdę prawie jak farby.
No tak, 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 ciężko jest malować olejnym.
A jednak ołówkiem jest bardzo trudno. Także no troszeczkę go się rozetrze, może węglem nawet łatwiej bym powiedziała.
Oczywiście. No też węglem. No później, no to już jakiekolwiek dekoracje były, no to wiadomo było, siostra Maria już zawsze ciągnęła mnie do wszystkich dekoracji, prawda, żeby tak, nadworny, tak, plastyk, tak.
No tak, nadworny plastyk. I tu się zaczęła ta pasja, tak?
I tu się zaczęło, tak, i tu się zaczęło i no właściwie, no mogę powiedzieć, no bo było projektowanie ubioru, no więc należało narysować tę sylwetkę, czy to mężczyzna, czy to kobieta. O profili to właściwie kilkoma kreskami, to nie można było tak, że prawda, oko trzeba było namalować, nie, no bo to włos puszczony, tak, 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 włos zasłonięty, znaczy twarz zasłonięta, tak, tak, tak.
Nie, nie, no nie było to dokładne bardzo, ale jakoś musiała być nakreślona ta postać.
No i chodziło właściwie no, o dobór tkaniny, o dobór ubioru do tej tkaniny, prawda, cokolwiek.
Mhm.
No i
I z tego.
z tego zawodowego, no to właściwie no jakoś tak mi lekką ręką to wszystko.
Zostało i potem została ta chęć do rysowania, tak?
Zostało.
I tym bardziej, że była Pani chwalona za to, co robiła, bo to jest też istotne.
I została ta chęć do rysowania. No tak, no tak, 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 tak.
Jeśli jest się chwalonym, to wraca się do pewnych rzeczy. To jest taki moment, kiedy bardzo często wraca się do tych swoich pasji, żeby jakby wypełnić czas, wyciszyć się.
Ja nie myślałam. Tak. Wyciszyć się, tak.
To spełnia taką rolę terapeutyczną, prawda?
Tak. I wtedy, no, wtedy potrafiłam, no, właśnie wziąć za ołówek, potrafiłam wziąć za kredkę. Właściwie najpierw ołówek, no bo musiałam sobie naszkicować cokolwiek. I kiedyś właśnie... A co mi się stało, jak ja... Ach, była chyba jakaś audycja, coś w telewizorze było, jakieś nagrywanie, tylko że mnie zaciekawiło, jak malują właśnie czyli lustrzane odbicie, prawda? Więc pomyślałam, to jest ciężka technika, bo jednak lustrzane odbicie malować, prawda, żebym ja po drugiej stronie widziała normalnie ten obraz, to jest jednak ciężko. No,
Ale to na szkle, tak?
na szkle, tak, tak.
A, no tak.
I wtedy po prostu spróbowałam normalnie.
Mhm.
Normalnie wychodziłam do ogrodu, naszkicowałam sobie na kartce, no bo musiałam później mieć podłoże, prawda, żeby to jednak na szkle. I nieraz mąż to się śmiał, że mówi, no wiesz co, no niedługo wejdziesz w te kwiaty, <laughs> prawda?
Bardzo przyjemne.
Tak.
<laughs>
I tak się zaczęło. No i tak się zaczęło na szkle, no gdzie... I to jest to. <laughs>
Dobrze, dzięki Pani Krysiu. Myślę, że wrócimy jeszcze do tego tematu. <laughs> Dziękujemy.
Dziękujemy.